Kurwa. Siema, tu eXo, prezes Sowa Team. Już jutro Wielkanoc. Z tej okazji pragnę życzyć wszystkim dobrze. I obserwujcie nasze poczynania na Facebooku. No nie da się oddychać. Fuh. Siema, tu eXo, prezes Sowa Team. Już jutro Wielkanoc. Z tej okazji pragniemy złożyć wszystkim naszym fanom, przyjaciołom, rodzinom, pracodawcom, jak również ludziom, z którymi nam w życiu nie po drodze, najserdeczniejsze życzenia pełni zdrowia, wszelkiej pomyślności, ogólnej radości i spokojnego czasu spędzonego w gronie najbliższych. My już zaczęliśmy sezon rozgrywek, więc nie zapomnijcie o nas i obserwujcie nasze poczynania na Facebooku, Instagramie, kanale YouTube i TikToku, a także wbijajcie na nasz kanał Discord.